Odchodzi pokolenie artystów, którzy przeżyli wojnę i okres stalinizmu i którzy potrafili to doświadczenie przemienić w sztukę. My, dwadzieścia parę lat młodsi, dojrzewaliśmy w cieniu, a może trochę i w blasku tego pokolenia. Tadeusz Konwicki był jednym z najwybitniejszych artystów spośród nich. Był przede wszystkim artystą stylistycznie jednorodnym i konsekwentnym, zarówno w literaturze, jak i w filmie. Dla nas był legendą. W czasach licealnych, studenckich wyczekiwaliśmy na jego książki i filmy. Było wręcz nie do pomyślenia, żeby jego nowej książki nie przeczytać czy filmu nie zobaczyć. To były rzeczy bardzo osobiste w treści, ale dla nas uniwersalne, a zarazem formalnie bardzo atrakcyjne, nowoczesne, oryginalne. Był też dla nas wzorem postawy moralnej, konsekwentnej i bezkompromisowej. Po konflikcie z komunistyczną władzą zdecydował się publikować w wydawnictwach podziemnych. On, pisarz wtedy bodajże najpopularniejszy, potrafił zrezygnować z oficjalnych wydawnictw, z masowego czytelnika. Ale ten czytelnik wiernie podążył za nim. Kompleks polski, małą apokalipsę przekazywano sobie z rąk do rąk. W krótkim okresie Solidarności udało mu się nakręcić nowy film, Dolinę Issy. Już w stanie wojennym film zaproszono do udziału w festiwalu w Toronto. A ja byłem świadkiem, kiedy szef zespołu Perspektywa Kuba Morgenstern proponował mu wyjazd do Toronto razem z filmem. A przecież wyjazd za granicę na początku stanu wojennego to była niesłychana gratka. Tadeusz stanowczo odmówił. Powiedział: nie będę za granicą reprezentował żulików. Był dla nas nie tylko symbolem artystycznej konsekwencji i moralnej bezkompromisowo-, bezkompromisowości. Uczyliśmy się od niego przede wszystkim skromności. Znałem go od ponad czterdziestu pięciu lat i wydaje mi się, że zaszczycał mnie jakąś umiarkowaną przyjaźnią. Pamiętam, jak po kolaudacji Kroniki Wypadków Miłosnych podszedłem do niego nieśmiało, żeby mu pogratulować niezwykle wspaniałych dialogów literackich, a zarazem kolokwialnych. On się zaczerwienił. To była lekcja skromności, która zapadła mi na całe życie. Bardzo smutno będzie bez niego, ale jestem przekonany, że tam na górze Gustaw Holoubek i Andrzej Łapicki czekają już na niego przy kawiarnianym stoliku.